Witajcie w kolejnym odcinku tak znanej, lubianej serii, czyli Fakty i Mity. Dzisiaj głównym tematem będzie olej napędowy, a mianowicie fakty i mity z nim związane, czy czerwonka rzeczywiście jest suchsza, czy można jeździć na oleju roślinnym, ale zanim do tego dojdziemy, musimy się zastanowić, czym tak naprawdę jest nasz olej napędowy. Olej napędowy to nic innego jak mieszanina węglowodorów parafinowych, naftanowych i aromatycznych pozyskiwanych w procesie destylacji ropy naftowej. Dla użytkowników samochodów największą wartość będą miały takie parametry jak liczba cetanowa, teoretycznie wartość kaloryczna, gęstość, lepkość oraz zawartość wody w tymże też paliwie. Tak więc może zacznijmy od tego, czym jest liczba cetanowa. To nic innego jak miara zdolności do samozapłonu naszej sprężonej mieszanki, określana według norm na minimalnym poziomie 51, maksymalnym można by powiedzieć 85. Często mylona z wartością kaloryczną, która niestety nie jest podawana w normach dla oleju napędowego, a to przecież wartość opałowa, wartość kaloryczna ma tak naprawdę wpływ na moc naszego samochodu. Wartość cetanowa im wyższa, no wiecie, wyższa zdolność do samozapłonu, co za tym idzie tak naprawdę wyższa kultura pracy, można by powiedzieć mniejsze klekotanie naszego silnika i nic innego. Jeżeli im ona jest wyższa, na przykład 54, 56, 60, tym nasz silnik po prostu łatwiej, płynniej, ciszej może funkcjonować. Przejdźmy może do gęstości. Gęstość świadczy o jakości naszego paliwa. Oczywiście jej minimalna wartość, jaka powinna być, to jest z tego co pamiętam 820 kg na metr sześcienny. No, powoduje ona przede wszystkim łatwiejsze rozpylenie naszej mieszanki paliwa. W tym momencie należałoby jeszcze powiedzieć za gęstością, że jest też wartość lepkości, która powoduje, jeżeli jest zbyt wysoka, że te krople po prostu zaraz szybko będą rozpylone, paliwo z powrotem złączy się w krople. No ale nie będę Was już zasmucał tymi wiadomościami. I jeszcze ostatni parametr, czyli liczba wody w naszym paliwie. Jako że w naszym oleju napędowym również znajdziemy odrobinę wody, pamiętajmy, że ta wartość jest ustawiona na poziomie maksymalnym 200 mg na kilogram czy coś takiego. Warto wspomnieć, że jest jeszcze coś takiego jak sezonowość paliwa, również określona ściśle normami. W tym momencie możemy nasz olej napędowy podzielić na letni, jesienny, zimowy. I tutaj taką cechą, miarą jest zamarzanie naszego zimnego filtra CP coś tam. Chodzi generalnie o to, że na okres jesienny zdolność przepływowa przez nasz filtr ma być do temperatury 0, na okres jesienny minus 10, potem na minus 20. Jest to mierzone w taki sposób, że nasze paliwo jest przy minus 20 na przykład do jakiejś pipety wkładane. Jeżeli zgęstnieje do takiego stopnia, że nie ma tego przepływu, No to niestety się nie nadaje. Zatem na stacji w okresie zimowym mamy tą pewność, że na minimum minus 20 nasze paliwo nie zgęstnieje. A co rozumiem przez zgęstnienie? Przede wszystkim przy minusowej temperaturze w naszym oleju napędowym wydzielają się różne czynniki, które powodują po prostu zagęszczanie. Może dojść do sytuacji, że przy minus 30 nie odpalimy naszego samochodu. I tu warto też powiedzieć od razu o nieuczciwych stacjach, że nie zawsze musi być chrzczone paliwo. Wystarczy, że na przykład na danej stacji jest powiedzmy zima, a pan ma jeszcze paliwo z okresu letniego, gdzie wartość jego przepływu w zimnym filtrze była na poziomie 0 stopni Celsjusza. Dobra, jeszcze Łysy mógłbyś powiedzieć troszkę o tych cetanach, co to znaczy wartość do samozapłonu i tak dalej. Pamiętajcie, że silnik diesla charakteryzuje się tym, że paliwo pod bardzo dużym ciśnieniem barycznym dochodzi do samozapłonu. Im większe ciśnienie, tym bardziej temperatura wzrasta, tym właśnie jest ta liczba, w której dochodzi do zapłonu. Świeca żarowa to jest tylko figurant, który podgrzewa nam komorę spalania do odpowiedniej temperatury, natomiast można by bez świecy żarowej przy temperaturze 0, czy tam jakiś silnik teoretycznie bez problemu odpalić, będzie on troszkę kulał, więc ta właśnie wartość cetanowa to jest ta zdolność tej mieszanki, żeby ona się zapalała, żeby samozapłon następował płynnie i nic więcej w tym temacie nie mogę powiedzieć. Trzeba powiedzieć tylko, że norma nie zawiera tej kaloryczności. Więc kaloryczność byłaby dla nas wskazana, jeżeli byśmy chcieli wiedzieć, czy auto szybciej pojedzie, no bo to jest ta wartość opałowa, wiecie, ile koksu do pieca wrzucicie, jaką ma wartość, tym będzie cieplej w domu. Przejdźmy już teraz, zacznijmy od faktów. Zalewanie naszego samochodu pod korek, czy rzeczywiście coś daje? Oczywiście, że daje. Skoro mamy właśnie wodę w naszym paliwie, gdzieś ona może odparować, skraplać się, zbierać się. Zatem w okresach zimowych, ogólnie w ogóle użytkownicy samochodów diesla, tak to powiem delikatnie, powinni zalewać samochód bardzo często pod korek, żeby uniknąć skraplania się tej naszej wody. W ogóle są konstrukcje, w których gdzieś zebrana woda może być odprowadzona, jest to w czynnościach serwisowych. Czyli producenci i samochodu, i paliwa przewidują obecność wody. Co za tym idzie, jeżeli na przykład nie wymieniamy sezonowo filtrów, nie tankujemy pod korek, może dojść do sytuacji, że zamarznie nam po prostu paliwo. A nie paliwo, a woda, która z niego odparowała. Czy olej roślinny, olej rzepakowy, czy jak to woli, może nam zastąpić olej napędowy? Fakt. To jest fakt. Ale ma bardzo wiele ale. Po pierwsze, dotyczy to tylko samochodów z niskim układem ciśnienia wtryskowym, czyli bardzo starych samochodów na pompach. I tak nie do końca. Po pierwsze, pamiętajcie, że ta gęstość, wszystkie te parametry, które wymieniłem w oleju napędowym, które mają wpływ na przebieg spalania w naszej komorze spalania, mają określone parametry. Natomiast olej roślinny, pochodzenia roślinnego nie ma w tym momencie, jak kupujecie jakiegoś tam z marketu do frytek, nie macie napisane liczby cetanowej, jaka jest, nie wiecie, jaka jest zdolność do samozapłonu, nie wiecie, jaka jest wartość kaloryczna, gęstość, więc przechodzi ten numer w samochodach bardzo starych, typu, nie wiem, Mercedes W124 2.0 diesel, to może na tym jeździć, tylko że Konsekwencje jeżdżenia, po pierwsze w zimę będzie bardzo szybko gęstniał i będzie niemożliwość uruchomienia silnika. Druga sprawa, konsekwencje prawne, czyli podleganie niestety pod naszą skarbówkę. Nie ma akcyz, nie ma niczego, więc ma to krótkie rączki i nogi. I mówię, w nowych samochodach z układem wysokiego ciśnienia wtryskowego, common rail, nie common rail, to raczej nie przejdzie, ale fakt, da się na tym jeździć w starych klekotach. Z faktów to by było na tyle, więcej w tej dziedzinie powstało mitów. Pierwszym takim chyba najbardziej bulwersującym mitem będzie to, iż OO, czyli olej opałowy, zwany potocznie czerwonką, zaciera nam szybciej układ wtryskowy, czy lub bardziej jest suchszy. Zatem jeżeli zastanowimy się i mowa o lekkim oleju opałowym, pamiętajmy pierwszą rzecz. Jeżeli mówimy o Polsce, nie importowaniu go z zagranicy, tylko tu na naszym rodzimym rynku, jest to ta sama frakcja destylacji, co nasz olej napędowy. Z tej samej ropy, na tym samym etapie są oddzielane olej opałowy i olej napędowy. Tylko że później podlegają innym normom. Zatem na przykład określenie dla oleju opałowego normy kaloryczności jest wymagane, dla oleju napędowego już nie jest wymagane. Ma również wyższą gęstość, a co za tym idzie, gorzej jest rozpylany, również ma inną lepkość podawaną w innych wartościach. Ja Wam to zaraz przedstawię w liczbach. Gęstość minimalna określona dla naszego oleju opałowego jest to 855 kg na metr sześcienny, a dla oleju napędowego będzie to 820. Są to minimalne wartości, zatem już tutaj 30 kg na metr sześciennym jest dużą różnicą, jeżeli chodzi o lepkość. No to ta lepkość kinetyczna jest podawana w dwóch różnych wartościach. W jednej minimalna jest 2, w drugiej 6, ale przy różnej temperaturze, więc tu by ktoś musiał matematycznie przeliczyć. Należy wybrnąć. Olej opałowy jest zabarwiony kolorem czerwonym, różnymi tam środkami jest dobarwiany. Jeżeli mówimy o naszych rodzinnych producentach, powiem tak, można na tym oleju jeździć praktycznie tak samo jak na oleju napędowym, z dopiskiem niskie układy ciśnienia, układy niskiego ciśnienia wtryskowego, czyli dalej mówimy tu o pompach, a nie już o systemach Common Rail, tdi, tdci i wszystkich innych wtryskiwaczach, dlatego że zmiana gęstości naszego oleju opałowego, ciut wyższa, może spowodować wysilenie naszego układu i w krótkiej mierze nadszarpywanie jego. To nie jest tak, że zaraz zalejesz i coś się stanie, ale dłuższa eksploatacja na oleju opałowym ma krótkie rączki, jeżeli chodzi o wszystkie nowoczesne systemy wtryskowe. To tak z doświadczenia przynajmniej na warsztatach i z opinii wszystkich ludzi, którzy mieli z tym do czynienia, bo umówmy się, że ja też 100 silników nie rozebrałem w ciągu roku.
Ale o suchości to ja bym powiedział, że to jest jakiś mit. Można powiedzieć, że są jeszcze oleje opałowe ciężkie, oleje opałowe z zagranicy. Rzeczywiście tamte wartości mogą bardzo odbiegać od naszych, natomiast jeżeli poczytamy normy naszych olei opałowych i normy olei napędowych, sami powinniśmy wyciągnąć sobie wniosek, ale znowu kłania się skarbówka, inspekcja transportu drogowego i policja. Po to barwimy na czerwono, że jak pobierze próbkę z baku, to jesteśmy dojechani bardzo szybko i popełniamy wykroczenie skarbowe i inne. Tu z tym mitem należy go obalić, choć już go obaliłem wcześniej, czyli olej napędowy zamarza. Olej napędowy nie zamarza, on po prostu gęstnieje do takiego stopnia, że nie jest w stanie się przepchać przez nasze filtry. Jeżeli mówimy o zamarzalności, to tylko woda wytrącana z naszego oleju napędowego i niewymienianie filtrów, niezalewanie samochodu pod korek może spowodować tak zwane zamarzanie paliwa, dlatego stosuje się w starszych silnikach jakieś specjalne separatory, w ciężarówkach separatory od wody, a w normalnych samochodach współczesnych, powiedzmy od 2000 roku w górę, zalecam tylko regularną wymianę filtrów, bo filtr ma swoją ograniczoną pojemność magazynowania. Jeżeli już będzie pozatykany albo gdzieś tam tej wody będzie za dużo, gdzieś na dole, gdzieś u góry przyjdzie srogi mróz, może nam wszystko szlag trafić lub gdzieś pod maską też się spotykamy z jakimiś filtrami, więc warto wszystkie filtry sezonowo wymieniać. Tyle jeżeli chodzi o zamarzalność. Nie ma zamarzalności, jest po prostu zagęszczenie, zgęstnienie wszystkich substancji, które się wytrącają podczas spadku temperatury w oleju napędowym. Kolejny mit, ale zarazem proza życia. Komu się nie zdarzyło, niech się nie zdarzy, komu się zdarzyło, ten już wie. Jesteśmy na stacji, mamy jakąś ilość naszego oleju napędowego w zbiorniku paliwa, pomyliliśmy pistolety, zalaliśmy benzyny. Jak to wygląda w praktyce? Powiem troszeczkę na liczbach. Załóżmy, że do 30 litrów oleju napędowego dolaliśmy kilka litrów benzyny. Należy wzywać lawetę? Nie. Należy odłożyć ten pistolet, dolać do końca, do fulla oleju napędowego. Po prostu wszystkie wartości cetanowe, czyli będzie głośniej pracował nam ten silnik, wartość kaloryczna spadnie, będzie troszeczkę słabszy, ale na przykład parametry takie jak gęstość, to wszystko gdzieś też obniży się, więc przejeździłbym, przepaliłbym ten zbiornik, jeżeli jest to proporcja na przykład 10%, tak bym powiedział, 10% całego zbiornika paliwa na 50 litrach, jeżeli dolejecie 5, teoretycznie nic się nie stanie, nawet w układach wysokociśnieniowych wtrysku paliwa, nie bać się. Gorzej, jeżeli na przykład do benzyny nalejecie bardzo dużo diesla, on może wtedy nie odpalić, w tym momencie należałoby wyczyścić wszystkie układy. Jeżeli ta ilość benzyny dolana do oleju napędowego jest dość mała, nie bać się. Jeżeli jest już naprawdę duża, 50-50 albo więcej, no nowe samochody z tym delikatnym common railem, czy te wszystkie tdi, tdci, warto się zastanowić przy kilku litrach, nie robić z tego żadnej afery. Zatem w podsumowaniu mam nadzieję, że rozwiałem Wam pewne wątpliwości, przede wszystkim wycieczki językowe, bo mówimy na przykład ropa, nie mów na ten samochód ropa, no ale troszeczkę on to chyba jednak ten olej napędowy z tej ropy pochodzi, stąd ta nazwa się wzięła.
Ja sam w nazwach to chyba mnie znacie, nie? 2005, 2015, a może 2005, a może 2015, łysy ty się do szkół. Nie jestem chemikiem, można by ten odcinek zrobić jako budowę, zaprosić pana chemika, jeżeli kogoś by to interesowało, powiedzieć jeszcze, co to są aromaty i wszystkie inne. Nie. Dla mnie jest zwrócenie uwagi na pewne rzeczy, które w Polsce mają miejsce, czyli nie podawanie wartości opałowych, a podawanie liczby cetanowej, takie te sprytne zabiegi, jakie mamy. No i to, czy można jeździć na opałówce, jakie to ma konsekwencje dla silnika i przede wszystkim dla naszego portfela, więc jeżeli się podobało, oceniaj sam sobie tymi przytyczkami na dole. Nowi widzowie zachęcam do subskrypcji, a przede wszystkim starszych widzów, stałych widzów do wbijania na naszego fanpage'a facebookowego, dlatego że już niedługo startujemy z konkursami. Również można odwiedzić nas na Instagramie, wszystkie linki macie w opisie. Instagram zdradzi Wam, gdzie jesteśmy, co robimy lub kto się przewinie, jaki odcinek powstanie. I słuchajcie, wpadłem na jakiś genialny, szalony plan, żeby w przyszły piątek zrobić odcinek pod tytułem Hit czy Kit, bo od dawna słyszałem temat, że można by olej silnikowy zlać i na przykład zamiast niego wlać olej rzepakowy. Chciałbym zobaczyć, czy samochód po prostu się nie zatrze na takim oleju, więc czuwajcie. Tak więc, no, skończ już ze sceny zejść niepokonanym. Trzymajcie się, cześć.